Nie, na spokojnie. Kurde, boję się, bo ja w tym lesie to wiesz, jak ja gram. Kurwa mać, nie da się inaczej jakoś tego rozegrać. Może cheat cheatować będę, co?
<laughs>
E, nie, no bierzemy rakietę. O kurde, ty, ale bierzemy co, kuszę energetyczną, tarczę chyba biorę i rakietę, no i nic innego nie biorę.
Co tam mamy? No ale no nie ma wyjścia, no.
I co, dwadzieścia jeden B chyba będzie najrozsądniej, nie?
Tak.
Obrażenia. No to jedźmy z tym.
No i snajper, nie jako koksem.
Tylko wiesz, to pią, pią i że muszę się skupić. Idę za tobą. Ty masz plan, ja wierzę, że ty masz plan. Wejdziesz na drzewo, jak znam życie.
No musimy, wyjście jest, nie.
A, teraz nie mamy jumpa, trzeba używać... Trzeba używać super kuszy i osłon, jak zawsze, nie?
Ja już włażę wysoko. Lecę do drzewa.
I się kitrasz.
Jo.
No te małe jak spierniczają, nie?
Jo.
A tu można wyżej wejść?
Chyba nie.
Można, no tu są jakieś drapki wyżej jeszcze.
Ale to po drabce nie wejdziesz. Jeżeli... Um, no nie widać, żeby było można. Nie widzę ich.
No oni idą, idą gdzieś z twojej strony.
Tak, tak, już się powoli pojawiają. Ach, nie trafiłem.
O kurde, wchodzi po drzewie. O fuck, mam mało życia. Kurde, ja, ja nikogo nie zabiłem chyba.
Jeden został.
Tak się podnieciłem tym strzelaniem. O fuck, dostałem z tyłu. Dobra, mam jednego zabitego.
Ładnie. <coughs>
Aż zakaszlałeś. <clears throat> Ale
Zobacz, ta fala w minutę.
co z tego, jak ja to kurde się boję? Ja nic nie widzę. No nie.
I już do ciebie strzelają.
No. Dobra, jednego zabiłem, kończymy nagrywanie. A ja mam kuszę to. O kurde. To nie jest kusza. To jest tarcza.
Więcej pieprzu. Idzie po schodach.
Dobra. A ten na dole gdzie jest?
Idzie, idzie, zaraz wejdzie tam schody.
<clears throat> Aha, czyli jak idą od twojej strony, to u ciebie będą włazić po schodach, a jak od mojej, to u mnie, nie?
Aha.
Olewamy drop poda na razie klasycznie.
The homing beacon from the first pod is active.
Tak.
Move out. We need to get there before the Imperials do.
Jaki głupi move out, czaisz?
Mhm.
Be ready. Od strony kapsuły idą.
Od tamtej strony. Cholera.
Fuck, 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 fuck. Słyszę Wajdaka. Piu, piu. Kurwa mać.
To nie żyjesz?
Nie mam stri... O kurwa, spadłem.
A sonda była.
No, no, no.
Wracaj.
Wracam, wracam. O kurde, strzelają.
Dobra, dobra. Osłaniam cię z
Dobra, trzech zostało.
dwóch.
Jestem u góry już. Poczekaj, dwóch zostało, to może kapsułę.
No to leć. Ja go widzę, to jest zwykły, zwykły, zwykły.
Dobra.
Który biegnie za tobą, ale leć po kapsułę. Ja go widzę z góry, mógłbym go na hita walnąć, ale...
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. A jak zacznie przejmować kapsułę, to ja go hitnę wtedy, wiesz? A tak...
Ja nie strzelam do niego, tylko obok niego, może go zwabię. Nie, idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Nie, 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 ja będę go unikał, póki nie zacznie przejmować kapsuły.
Oj, właśnie jest przy kapsule, nie?
If the Imperials capture that escape
No dobra.
O, trudno.
Co za łajdak.
pod, they will have the upper hand.
Walnij go i odzyskaj.
We can't let that happen.
No dobra. A to ja nie sądziłem, ja myślałem, że...
Arek, to tam zostaw. E, widzisz ten kro-, e, wahadłowiec? Tam u góry jak wejdziesz między skrzydła jest całkiem dobra...
No. Dobra, a po serce pójdziesz, czy nie?
Mm, jeszcze nie.
To ja pójdę, to, to ja idę.
Po... Aha, tak chcesz zrobić?
No, jak ty siedzisz u góry, to tam penetruj wszystko, a ja spróbuję to serce zdobyć. Oni tam nie idą na szczęście.
Dobrze. Kurde, idę od strony kapsuły, nie?
Aha, a ja ją zostawiłem.
Ale dobra, postaram się.
A ja ją zostawiłem. Trochę głupio zrobiłem w zasadzie, nie?
No trudno, co będzie, to będzie.
Ale wydaje mi się, że serducho ważniejsze.
Masz. Masz się.
Mam, mamy całkiem nieźle kapsułę przejętą. Jeżeli to się uda.
Nie uda się, idzie tam gnojec.
Uda się, je mamy.
Dobra, zabił mnie szturmowiec, ale nie odradzam się, bo to bez sensu na tym etapie.
Dobra.
Nie wiem, ilu ich jest.
Kurde, walą do mnie, nie wiem skąd.
Pią, pią robią mi. pięć plus. O fuck.
Snajperem.
No. Czekaj, czekaj, bo trochę ucieknę. A, tu nie mogę.
U góry jest na drzewach.
Dobra, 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 spoko. Pięciu.
Masz przed sobą.
Tu, tu, tu. O fuck. O, zabił mnie, no nie wierzę w to. Trzy życia, dobra.
Odradzam się.
Trzy życia. Nie, nie, bo mój błąd, bo wszedłem do niego.
Eee. Co?
Mój błąd, bo szedłem do niego.
Nie, nie, no spoko, no kto by wiedział. Ja próbuję teraz iść do kapsuły, bo chyba jest niedaleko. Ojejku.
On ma trzy życia, więc tam na hitka go masz.
Oj nie!
No to, bo dwóch było takich chyba.
No to może być dwóch.
No. Jeden na bank jest na hita.
Ty. Ja jestem na hita.
O kurde. Nie, nie, tu na pałę... A, widzę, osłonę masz i spitalasz. Fajnie przemknąłeś mi tutaj na moim kadrze, super. <clears throat> O kurde, snajper. Padł.
To został tylko ten.
Na hita. Idź do kapsuły sobie na spokojnie weź żeton.
Biorę żeton i spadam na drzewa.
<laughs> Dosłownie, tak?
Jo.
<laughs> Idzie za tobą, przeszedł koło tego, koło rozwalonego A T A T.
Nie ma wyjścia.
I patrzy się na mnie, patrzy się na mnie, poszedł dalej.
No to dobrze.
Idzie w twoją stronę, w stronę kapsuły.
Pole drużynowe. Co ja zrobię? A nie, pole drużynowe u góry to może nie jest taki głupi pomysł, który mi się...
Nie, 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 wiesz, będzie słabo, to zawsze ratuje zadek.
Dobra, ja lecę do... na drzewa.
Słyszę tylko chrabąszcze i coś tam jeszcze w trawie i listowiu. Jak tam?
A już wchodzę.
Podróż?
Już lecę do góry. Gdzie ty strzelałeś, chamie?
Kurde, ten napis nie żyjesz już za długo, go widzę.
Że, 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 że.
Hitnij go, headshota mu.
Ale... On musi być koło mnie.
<laughs> Może też wchodził za tobą, co? O, dobra. O kurde, na drzewie się odrodziłem, czaisz? Jak miło.
No to pięknie.
Jak miło, koło ciebie gdzieś tutaj.
Co, Mar- Madziu, dopasowałaś? O.
Aha, czyli... Pięć fal przeżyliśmy jakimś cudem. O kurde, kamperzy. Łajdaki.
Te, kurde, co latają, wiesz?
Już jeden osłonę włączył, sprowokowałem go do tego. Od strony kapsuły idzie.
<laughs> Haha, pobiegał.
Dobra. O cholera. Mm.
Co jest? O cholera, o cholera. Nie, mam mało życia.
Nie wiem, co z tego, ale będzie.
Odwróć się no już, kurde. Czemu to tak długo się odradza?
<gasps> Walnął mnie szturmowiec.
O fuck, o fuck, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ilu ich mam?
Ilu masz?
Trzech. Trzech.
Tak?
Trzech. O kurde, dostałem z tego. Czekaj, uciekam. O. Uciekam, uciekam, bo dostałem ze snajpera. O fuck, znowu.
Dobra, odradzam się.
Ja pierdoczę, no.
No trudno.
A snajper był na drzewie koło mnie.
Ja.
Nie dam rady do tego przejść, czuję to. Bo ja nie użyłem osłony. Kurde, mam je, a ich nie używam.
No ja. A to się czasami zapomina. Kurde. Puścił maskę.
Niedobrze.
Kurde, pięćdziesiąt procent życia mam i nawet nie wiem, kto mnie strzela.
No właśnie, to jest najgorsze, nie?
I został lotnik.
No. A snajpera sobie ściągnąłeś go?
Tak, tak.
No to dobrze.
No już widzę. No startuj, startuj gościu, startuj.
No, fajnie. Piąta fala już, a takie problemy, ci powiem, masakra.
Żetonek.
Atak orbitalny. Zaraz go wykorzystam.
Piechota.
Ja nie wiem, czy na tych drzewach to jest to dobry pomysł.
Zastanawiam się. Próbuję zostać przy tym.
We've identified the position of another escape pod.
<clears throat>
Move on it as soon as possible.
To, co ci ja mówiłem. A trudno, zobaczymy.
Skąd idą? Sondę słyszę.
Zawsze.
Gdzie ta sonda? Jak zostanie A T S T, to pójdziemy przejąć kapsułę.
No.
Ja pierdoczę, jaki strip.
Uważaj!
Dobra, przeżyłem.
Jeden został.
Jeden, dobra, i, idę, idę do kapsuły.
Leć do kapsuły.
Ja rzecz, rzeczką biegnę.
Dobrze.
O kurde, zamuliłem się w tej rzeczce, nie biegnę w niej. Jak ja przejmę kapsułę, to myślisz, że on tu będzie szedł? Nie, chyba nie? Jak to jest? Dobrze, dobrze było, żeby szedł.
Nie wiem. Na razie.
The escape pod will soon be under rebel control.
Wiem skąd.
Na razie jest spoko. Statek działa. Jak to jest z kapsułą? Bo mogę go na hita wziąć.
Eee, poczekaj, zaraz ci powiem. Kapsuły mamy połowę.
Dobrze, dobrze. Statek idealny na A T S T.
Co tak kropka latała fajnie. Znowu. Eee, czyżbyś go walnął?
No już tak. Nie było sensu czekać. Życie siedemdziesiąt trzy metry ode mnie. Na drzewie, Arek. To bliżej ciebie de facto.
Idę, idę.
Będziesz leciał górą. Ja zobaczę, gdzie oni będą. Postawię...
Eee, na szczęście idą z twojej strony, to ja spokojnie po to serducho zdążę. Mam niską jakość połączenia. O kurde, faktycznie mogę mieć niską jakość połączenia, bo ja wysyłam, kurde, zdjęcia na chmurę. Teraz sobie przy... Wiesz co? Uświadomiłem to.
Dobra, spoko, spoko.
Nie wiem, jak ja z pingiem stoję w ogóle. O fuck, spadłem!
Ale przeżyłeś?
E, tak, ale by się zgadzało, że mam słaby ping, bo kurde, mam jakieś takie opóźnienia.
Widzę, że biegniesz po serducho. Świetnie.
No nie, podstawa. Strzelał do mnie ty łajdak. No, w odbyt muszę go trafić. Kto tu do mnie na pożarę?
Jeden został. Jest koło ciebie na bank.
Dobra, dobra, wchodzi. <laughs> Kurde, nie trafiłem typa.
<clears throat> Spadłem. <laughs> No.
<clears throat>
Dobra.
Well done.
O ja.
O kurde. No nic. Cały czas mam migotanie, że mam, wiesz co, niską jakość połączenia.
Szkoda, że tej rakiety nie można.
Walnęli mnie. Odradzać się? Ile masz?
No czekaj chwilę. pięć plus mam. No nie wiem, jak będzie ciężko, to się odrodzisz.
To, tak.
O kurde. Namierzają mnie. Kurwa mać. Włączył sobie osłonę.
Dwóch włączyło, już wyłączyło.
A...
Uciekaj, tak jest.
Tryb ucieczki jest najlepszy, stary. Ile mam życia? Odrodziło mi się, czy nie? Dobra. O, pięć plus.
Ilu ich masz?
No nie wierzę, że go nie trafiłem w głowę głupią, no. Ale...
O, widzę, że u ciebie laguje, bo prze przerywa, wiesz?
Jo, jo, jo.
Ilu?
Dobra. Trzech, trzech, trzech. Jest dobrze, tylko... O, leć do góry, leć do góry, typku. No i to chciałem zobaczyć.
Jest.
Czekaj, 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 bo tu mnie zachodzi koleś jeden. Dobra, i jeszcze mi tylko został ten frajer z rakietnicą.
A to ten będzie prosty. Jak masz pełne życie, to...
Dobra.
Dokładnie. Świetnie.
Osiem fal, no kurde, ale os... ja jego... Może... Nie ma czasu teraz powiedzieć Malwince, żeby ten wyłączyła, nie? Laptopa. <laughs> O kurde. A to ty strzelasz, tak? Czy ktoś strzela? O kurde, A T S T z tyłu. Padłem. Zwiadowca szturmowiec, jak namierzałem A T S T, także...
Dobrze. Poczekaj chwilę. pięć plus mam.
Uważaj, A T S T z dołu idzie, nie? Uważaj, uważaj.
To luzik. On mi tu nic nie zrobi.
To... No, aha. To dobrze.
To jest... Na razie czekamy.
Ty, to dobre to jest miejsce w takim razie.
Tak.
O cholera! Ale, o cholera! O cholera!
Ups, cicho.
<laughs> Ale było, co? <laughs>
Nadal pięć plus.
On tu ci może coś zrobić. O kurde.
Tak, zrobił. Snajper. Tego się nie spodziewałem, no ale trudno. Odradzamy się chyba, no nie ma wyjścia.
<clears throat>
O, na prawo żetony blisko.
No, no ja mam atak orbitalny. O kurde.
Ja mam inteligentną rakietę, ale to jest chyba za wcześnie.
I co? I co? Aha, tu już ich poza, pozamiatałeś ich, tak?
Dwóch zostało. Ale dwóch... Widzisz go?
No.
Ale gdzie on jest?
Tu gdzieś. A nie. A ja, jest. Kitrał się w krzaczorach, łajdak.
Świetnie. No to przejmujemy kapsułkę.
Słyszę, słyszę tupot małych stópek.
Dobra, przejmuję kapsułę.
We're securing the area around the escape pod.
A gdzie on jest?
Idzie, idzie.
Pięknie.
Nie będzie tu nam się, kurde, cwaniaczek pałętał po lesie. Życie, o kurde, nie, życie musimy brać, stary.
Idę po serducho.
Jesteś przy kapsule, czy, czy idziesz po życie?
No nie mamy żadnego już. Jestem przy życiu i już.
Aha, dobra.
Jestem przy moim...
O ja pierdoczę czarnuchy, niedobrze. Muszę kapsułę chronić, ale chyba nie, nie jest zagrożona.
The escape pod is under our control.
Ole, maskowanie włączył, idzie do ciebie po stronie, kurde, prawej, nie?
Mówisz?
No, poczekaj, ja idę ten, tu gdzieś słyszałem te sondy.
Sądy są. Ty, nie trafiłem w sondy, no co za...
Dobra. No oni z dołu powinni.
Rzeczywiście?
Idą? Ty masz tam zarąbiste miejsce faktycznie.
Już jeden shadow walnięty.
O fuck! A, nie odradzam się. Na dole są pod tobą, będą wchodzić po, po tym. A wiesz, że chciałem skorzystać z mojej kuszy super? A ty z kuszy teraz możesz strzelać przez osłonę?
Nie.
Powinieneś.
Nie.
Ale ona nie jest energetyczna kusza przecież, nie? Czy energetyczna?
Ale widzisz. Szukali mnie.
<clears throat> Ja kuszy nie będę jednak używał, bo to jest samobójstwo.
Dobrze.
dziesięć fal. Ja pierdoczę, ile razy zginąłem, masakra jakaś. A to ja się boję, co będzie, jak będziemy tam grać na tym bardzo wysokim poziomie, jak te myśliwce będą tam latały. A wiesz, że one w hangarze robią krzywdę?
<laughs> No wiem. Nie widzę nikogo. Blisko muszą być ciebie.
O cholera! Nie kurde, naprawdę.
Poczekaj.
Poczekam. Byli faktycznie blisko mnie. Chyba kamper jakiś jest, uważaj. Ale tam ich idzie, stary. Masz jakieś imploda czy coś?
No to spoko.
Leci, leci koleś.
Nie, nie.
Po drugi, ja pierdoczę. <laughs>
Będzie to będzie. Trzech mam.
Ile? O fuck.
Kurwa. No nic, odradzaj się. Nie wiem, ile jest serc?
No jedno.
No to już. <coughs> Masz trzech.
A jakich?
Na pewno jest Shadow Trooper jeden. Madziu, podasz mi ten? Pomarańcza?
O fuck.
Może?
Ty, ale mi piznął.
Żyjesz?
Jo, ale dwadzieścia...
Nie.
Koniec.
Aruś, <laughs> padliśmy.
Koniec.